Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj gram w Bedwarsy z najlepszym graczem, jakim jest Sinkower.
Siema.
I dzisiaj będziemy grali bedy. Jak wam się spodoba, to stawcie łapkę, suba, komentarz. Dobra, bed obudowany. No spokojnie. I co robimy? Lecimy na pierwszą drużynkę. Jest tam. Wow, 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 wow.
I Bridger. Kurde.
Kurczę.
Normalnie.
O kurde, straciłem całe HP. No, ale... No, uważaj, bo cię knoknie, jak cię robnie, zaraz. Dobra. Jeszcze tamten. No jest. I ty żeś po las. Jezu, spadłem. No nie no.
Przegrać Bedwarsów
No bez przesady, ale no w sumie może...
na całym Kokscrafcie.
No kurde, proste. Jak sobie wyrobię palce na mojej myszce, to będę najlepszy.
Jeżeli chcecie, możecie zostawić łapkę, dobrowolnie subika. To masz dobrowolnie.
Dobra, biegnę.
Zapraszam do oglądania.
Sharp?
Dobra, lecimy na
Na niebieskich, na niebieskich.
okok.
A, bo przyszli do nas!
Uuu, pomarańczowy. Tak, dokładnie.
Uważaj!
Masz rację.
Ło, spadłem. Ale go zabiłem. To się liczy. Jak on przylazł? O nie no. No chyba nie. Chyba się szykuje wojna z tymi pomarańczowymi, więc ja biorę wełnę, mieczor i lecę już. No, buduje się. No, już się buduje. Jak przyjdą niebiescy, to już w ogóle koniec.
No. Okej.
Dobra. Ja, ale chłopie, zaraz dostaniesz tak po głowie. O, jest tu. No chodź. Dobra, dobra. Zaś. No kurczę.
No.
Wynocha. Ale poleciał. I just wanna.
Mam najlepszy tekstur pack od najlepszego youtubera w
Dobra, ale strefa, ale piękna strefa.
całej społeczności Minecrafta.
Kop, kop, kop. Dobrze.
Tekstur pack od najlepszego gracza Minecrafta, Bedwars w całej społeczności Bedwars, nie Minecraft.
Nie rób mi pleców. Ale spadł? Nie spadł, ale zrobi mi ale zniszczy mi beda.
Nie wiem, ale jestem u nich.
Dobra, oni są prości.
Jestem u nich.
Nie są prości akurat. No widzę go chyba. Gdzie jest ten drugi chłop? Uważaj, bo mogą iść zaraz. Ja sobie zrobię fireball jumpa i sobie zjem refa.
Już. To był Fireball Jump?
Ja zrobiłem przed chwilą sobie. Jak ktoś skoczył.
O, dobra.
To ty? To ty, to ty.
TNT Jump, tak.
O, widzę obu.
TNT Jump.
Patrz obaj, patrz obaj. Oho!
Co? Oj, oj, oj.
No dobrze. No to myślałem. Strefa?
Oj, nice. Dobra, no już.
Dobra.
No.
Padli.
Złoci wyeliminowani.
Patrz, czerwonych. Baza.
Ty masz super, bo ty masz żelazną zbroję, ja co mam?
Nic.
Dokładnie.
Weź mnie tu osłonię, dobra. Masz kupset, patrz, masz, trzymaj kupset jaksową. Jackson co od razu wali.
Właśnie wiem.
Ja idę na środek. Bo na
Ogólnie Craft tutaj też jest dobry, ponieważ tam też watery.
czerwony zniszczył.
Tutaj watery masz jednorazowy, a na Craftayu masz nieskończoność watera.
Widzę czerwonego. Dwóch czerwonych widzę są u nas na bazie i się budują.
Po co u nas? A, widzę. Patrz teraz. Coś ci pykło.
No ja bym się tam nie wiem co został. Zbuduję im posąg na ich cześć. Proszę.
W stronę czerwonych, w stronę czerwonych.
Dobra. Jeden. Gdzie jest drugi?
Tak, dobra.
Jest no! Kurde. O, frajer.
Serio.
Serio?
Naprawdę.
Dobra, no to teraz w takim razie nie udało się wygrać, ale było dobrze, więc daj kolejną grę, czy coś tam załącz.
Przechodzimy do The Bridge'a.
No to daj tego The Bridge.
Widzowie, gramy sobie The Bridge'a z JB Januszkiem. Po rozgrzaniu na Bedwarsikach sobie zagramy w The Bridge'a.
Jezu, nie, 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 nie.
What the...
Ale kurde, polski dream. Dobra.
Ty, nie, ty tak nie możesz się bawić ze mną.
Dobra. Nic nie poradzę.
Jak tym bardziej mam 50 FPS-ów.
Próbuję? Aj nie, nie tym razem.
Ale... Ach, byłem już tak blisko.
O kurde.
Łatwo poszło.
Co? Żeś przeżył? O kurde.
<laughs>
No nie wiedziałem.
Tego nikt się nie spodziewał, byli w totalnym szoku. Dobra, przestanę już to mówić.
Nie no. Serio. Dobra. No klepię to.
Może dlatego, że gram na... Tak jakby to mówiąc, gram na biologii.
Dobra.
Dosłownie gram na biologii.
<laughs> Co?
No, jeszcze od biologii.
<laughs> Profesjonalna kurczę podkładka.
No. Plus 1000 FPS-ów.
No co jest? Ale sus.
Biologia plus 1000 FPS-ów, mówię ci.
Normalnie.
Ja jestem religijny jitter klikowiec. <laughs> Nie było bloku.
Ale dobry. Dobra. Dobra.
Chciałem się jeszcze hitnąć, żebyś, wiesz, tak skoczył.
A ja mam pomysł, będę chamski teraz. Jak mi się uda tam do ciebie dobiec do bazy, mam bardzo dobry, głupi pomysł.
Naprawdę?
Oj, zepsułem to. Oj nie, no nie, nie mogę tu bloków postawić. Oj, nieładnie. Nie lubię się bić na moście, bardzo nie lubię.
Ja też nienawidzę. A, okej. Tego nikt się nie spodziewał. A dobra, nie miałem tego nie mówić.
<laughs> Dobra.
Jeszcze strzałem strzeliłem.
I co, wygrasz, czy nie?
Trudno to określić.
Mógłbyś biegać normalnie mostem, bo ja już jestem na twojej bazie, nie żeby coś.
Ej, gdzie ty?
No ja byłem u ciebie.
Ja czekałem na ciebie.
No to możesz dać jeszcze jedną grę, ja bym nie pogardził. <laughs>
Ale gramy jeszcze jedną rundkę i przechodzimy do Only PvP.
Jo, 18 CPS-ów! Co się dzieje?
I przechodzimy do Only PvP 1.8 PvP Practice.
Na jakim to jest serwie?
Only PvP.
No.
No, only PvP.pl.
Ale no ja... Aha! Dobra.
Chciałem, wiesz, tak polecieć, a ty mnie...
No widzisz.
Ej.
Dobra, nara.
Nie? Aha, bo ty byłeś już u mnie.
No bo ja chodzę, ja nie będę bokiem łaził, bez przesadzajmy się.
<laughs> Ja nie zwróciłem uwagi na to.
Ale Dream, Jezu.
Aha, okej.
No co? Refa zjadł, widziałem, słyszałem to.
Co to było? A, bo ty już jesteś... A, bo ty już...
To było zaplanowane.
Okej.
No było, specjalnie tak chciałem, wiesz, cię podobijać, żeby teraz normalnie, wiesz, najprościej w świecie iść do ciebie.
Tak, wiem. Aj ty kurde. Aj ty gagatku.
Ajajajajaj.
Aj ty niedobry.
O kurde, nie skraczuję już tego.
<laughs>
Nała.
O ty gagatku, ty niedobry. Kurde. Nie no. To było
Smutne, wiem.
nieładne.
Nie warto. No kurczę.
Jednak warto. A jednak nie warto.
Jezu, spadłem. No nie, no ale sfailowałem to. Ale sfailowałem to, no niesamowicie. Jest mi smutno. Serio.
O, zbriczowałem.
To daj makro.
Nie. Ja na tym. Normal kliku zrobiłem.
Fajnie. <laughs> A tak dziwnie. I just wanna wanna baby.
Wow.
To było zamierzone.
Też tak sądzę.
Też było zamierzone. Ej, bo ty już mi w bazie.
No.
Aha. Ty już mnie w bazie byłeś.
Tego nikt się nie spodziewał.
To było... <laughs> Byli w totalnym szoku.
Kurde. Ja też byłem w totalnym szoku. Kurde, pół HP.
Jak to? 18:30 restart. Aha.
O nie, nie, nie! Skracz! Nie, nie skraczuję.
Nie ma.
Co? Zaś restart serwera, no Jezu, ludzie. Dopiero co był restart. Za chwilę praktycznie. O nie, o nie. Przyjacielu, nie. Kurde.
To było lepsze. <laughs>
A ja tam lubię ten tryb.
O ty, gatku niedobry.
<laughs> Karma wraca.
Sklaczowałem się, ale pobiegłem. <laughs> Cały strzał. <laughs> Zobacz ciebie na priluku. Weź te alta, przytrzymaj.
O! Kurde, pomyliło mi się, muszę się poukładać teraz.
Ty nigdy klacza nie zrobiłeś jeszcze.
Niestety.
Wiedziałem, już do tyłu się odsuwałem.
O!
To mi wygląda na makro.
Alfarcik.
To mi wygląda na makro takie mocne.
<laughs> Ale będzie tytuł Sinkower oskarża mnie o makro, zobacz szoty. Kurde. A nie ma. Kurwa.
Ale...
Pół serduszka miałem.
Nie. Tak się nie robi.
Ja mam bardzo dobry internet i ja jeszcze herc mam wszystko.
Ja jestem...
Czego dusza pragnie.
Ale ja jestem religijny jitter-klikowiec, tak się nie robi.
Czy ty serio klepiesz się na jitter clicku? O kur...
No, na czym niby?
Ja pierdzielę, ja butterflyem.
A, to ja kiedyś butterflyem, jak jeszcze nie miałem jitter-klika.
Kurde.
Farcik.
Tu jest kilo! Kurczę. No miałem takie uczucie, że ktoś mi walnie, ale... Oho. Dobra, idę ci na bazę. Już jestem na niej.
Tego. Go.
O ty!
No i ty niedobry. O.
9 minut do końca, no ciężko, ciężko.
Chociaż The Bridge'a nic nie wyciągnie.
<laughs> Kurde. Ja się specjalnie na przykład wrzuciłem. Myślałem, że pójdziesz mi na bazę.
Ha. Właśnie ja chciałem ten.
Tu jesteś, dobra.
Nie rozumiem tej gry. Ale on mi się wszystko okaże, kto jest lepszy w PvP.
<laughs> Tak. O!
Pyk, refik. Ej!
Dobra, nara.
Ale ej! Chciałem ci jeszcze raz walnąć tego flashback.
Nie ma, nie ze mną te numery, ale mam zimne palce, masakra. Moja myszka na przykład nie jest w ogóle do jitter clicka, ja muszę butterfly, no nie.
O.
Ja jestem wyćwiczony.
A dobra, to teraz się poklepię z tobą na butterfly'u.
Kurde. Dobra.
Ale ej, tak się nie bawimy. Ej.
Dobra, zrobię skok.
I nie.
O ty.
I tak się zginę, bo nie, ja chcę mieć te dwa refy.
Dobra. Ale to kurde zrobiłem full speed. Dobra. No to...
Dobra. To widzimy się on PvP.
No to te... Dobrze. Ale to jest też na Kokscrafcie?
Nie, onlypvp.pl serwer.
A dobra, no to zapraszam w takim razie na serwer Only PvP.
Come in my section, get hit in my section at 12. Gon' find your ass way in New Orleans. Watch I look, I'm jugging. Dissect your hand if your hand in my put and put two in your man if your man keep a looking. Act like a poop, yo, bitch get tookin'. I'm not the type to go fuck with them niggas who fuck with them niggas who stay on some fish.
Chyba to już na tyle.
Dobrze, to ja dziękuję za oglądanie. Jak wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę. Ja zapraszam na mój kanał, jak i na kanał Sinkowera. Dziękuję, że byliście. Życzę miłego dnia. Pozdrawiam cieplutko. No i cześć.